Copilot Microsoftu, nowości z konferencji NVIDIA i Adobe, gigantyczne ekrany L E D również z A I oraz relacje z targów Ekspozycja w Krakowie. Zapraszam na kolejny odcinek A V I T News, zostańcie z nami. Ostatnie tygodnie przynoszą nam coraz więcej nowości z rynku A I. Sztuczna inteligencja jest na ustach wszystkich. Jedni są praktycznie zachwyceni, inni przerażeni, a praktycznie codziennie otrzymujemy nowe informacje dotyczące tej technologii. Microsoft pokazał nowy program Copilot napędzany przez A I, który został dodany do programów Office trzysta sześćdziesiąt pięć. szesnastego marca podczas wirtualnego spotkania prasowego, które odbyło się za pośrednictwem LinkedIna, prezes Microsoftu Satya Nadella i wiceprezes firmy Jared Spataro powiedzieli, że Copilot ma przywrócić duszę pracy, odciążając użytkowników od rutynowych zadań i uwalniając ich kreatywność. Copilot to rodzaj wirtualnego asystenta, który łączy duże modele językowe z danymi biznesowymi w celu wsparcia produktywności. Obejmuje wszystkie aplikacje, dokumenty i konwersacje prowadzone z użyciem platformy Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć, w tym Word, Excel, PowerPoint, Outlook oraz Teams. Oczywiście rozwiązanie to nie zastąpi człowieka, niemniej zrobi notatki z zebrania, przygotuje prezentację na podstawie notatek, czy też zautomatyzuje powtarzalne zadania. Dzięki temu ludzie mogą skupić się na najbardziej kreatywnych aspektach swojej pracy. W dłuższej perspektywie użyta w tym programie sztuczna inteligencja ma być całkowicie spersonalizowana. Będzie się dostosowywać do każdego korzystającego z niej użytkownika, a użytkownicy będą mogli nawet wybrać osobowość swojego asystenta A I. Microsoft wprowadza na rynek to narzędzie, ponieważ zorientowane jest do zastosowań profesjonalnych. Jednocześnie Microsoft zapewnia, że Copilot spełnia najwyższe standardy cyberbezpieczeństwa, od uwierzytelniania wieloskładnikowego po ochronę danych firmy i użytkownika. We wtorek na konferencji Nvidia G T C Jensen Huang, założyciel i dyrektor generalny firmy, dał światu jasny przekaz, mówiąc: liczba zastosowań A I jest nieskończona, ograniczona jedynie przez ludzką wyobraźnię. Powstaną nowe usługi, które poprawią nasze życie w sposób, którego jeszcze nie można sobie wyobrazić. Porównał obecną rewolucję A I do rozwoju rynku smartfonów, kiedy pojawił się pierwszy iPhone. Nvidia zapowiedziała aż cztery nowe procesory i chce umocnić swoją pozycję światowego lidera w dziedzinie sprzętu A I. Na przykład procesor L cztery ma oferować sto dwa razy większą wydajność wideo, która będzie napędzana sztuczną inteligencją, niż procesory używane dotychczas. Jednak Nvidia nie poprzestaje tylko na sprzęcie, ma w planach udostępnianie w chmurze D G X potężnych superkomputerów wykorzystywanych do rozwoju technologii A I, takich jak ChatGPT.
Z kolei A I Foundations to trzy usługi w chmurze NVIDIA NeMo, NVIDIA Picasso i BioNeMo, które mają pomóc firmom w opracowaniu i wdrożeniu niestandardowych generatywnych modeli A I. NeMo jest przeznaczony do dużych modeli językowych, Picasso koncentruje się na obrazach wideo i aplikacjach trzy D, natomiast BioNeMo generuje teksty naukowe przy użyciu danych biologicznych. To tylko niektóre z nowości NVIDIA, które umiejętnie wykorzystują zapotrzebowanie na nowe produkty i usługi związane z boomem A I. Na konferencji G T C NVIDIA dużo mówiono o partnerstwach NVIDIA z wieloma firmami. Jedną z tych firm jest firma Adobe, z którą NVIDIA współpracuje w celu usprawnienia integracji generatywnych modeli sztucznej inteligencji z kreatywnym przepływem pracy dla artystów i marketerów. Adobe miała swój summit w środę i oczywiście mówiono głównie o A I. Adobe Firefly to generator grafiki A I, który ma stawić czoła takim narzędziom jak Midjourney i Stable Diffusion. Zaprezentowano nowe usługi Adobe Sensei Gen A I, w ramach których znajduje się Adobe Firefly, nowa rodzina kreatywnych modeli generatywnych A I, koncentrujących się na generowaniu obrazów i na efektach tekstowych, a także nowe usługi Adobe Experience Cloud, które mają usprawnić obieg pracy marketingu. Wersja beta Firefly pokazuje, w jaki sposób twórcy o różnym doświadczeniu i poziomie umiejętności mogą generować wysokiej jakości obrazy i niesamowite efekty tekstowe. Bazując na wersji beta Adobe, będzie można współpracować ze społecznością twórców, rozwijając tę technologię i rozpoczynając integrację z innymi aplikacjami. Pierwszymi aplikacjami, które skorzystają z integracji Adobe Firefly, będą Adobe Express, Adobe Experience Manager, Adobe Photoshop i Adobe Illustrator. Generatywna sztuczna inteligencja to kolejna ewolucja kreatywności i produktywności opartej na sztucznej inteligencji, przekształcająca rozmowę między twórcą a komputerem w coś bardziej naturalnego, intuicyjnego i potężnego, powiedział David Wadhwani, prezes Digital Media Business w Adobe. My też porozmawiamy o A I, ale na konferencji Metaświaty dwa tysiące dwadzieścia trzy, która odbędzie się dwudziestego ósmego marca w Kinie Kijów w Krakowie. Konferencja Metaświaty dwa tysiące dwadzieścia trzy to wspólna przestrzeń zarówno dla entuzjastów, jak i sceptyków przełomowych technologii. Artyści, prawnicy, filozofowie, wizjonerzy zaprezentują różne spojrzenia na temat metaversu, N F T, Web trzy, A I czy technologii kwantowych. W sumie cztery panele tematyczne, ponad trzydziestu dwóch prelegentów, prezentacje, wykłady, sesje dyskusyjne i wiele więcej. Warto dodać, że wejściówki są za darmo, trzeba tylko się zarejestrować na stronie organizatora metaświaty kropka p l. Jak będziecie dwudziestego ósmego marca w Krakowie, to warto wpaść na konferencję. I na koniec głównego tematu dzisiejszych newsów, czyli A I, ciekawostka z Dalekiego Wschodu. Kreatywne studio nowych mediów Ouchhh wyprodukowało coś, co uważa się za pierwszy na świecie imersyjny labirynt L E D.
z generatywnymi obrazami A I. Labirynt L E D w Tajpej na Tajwanie, który odwiedziło już dwieście tysięcy osób w ciągu dwunastu dni, to gigantyczny, czteropiętrowy monolit zbudowany z ekranów L E D o powierzchni tysiąc sto metrów kwadratowych. Został przygotowany na festiwal latarni tajwańskiej z okazji dwudziestopięciolecia sieci supermarketów PixMart. Ruchome obrazy zostały wygenerowane na podstawie danych między innymi dotyczących gęstości zaludnienia w Tajpej, kursów autobusowych i stawek wynajmu YouBike, wykorzystując przy tym połączenia pięć G. Optimal Audio ogłasza aktualizację WebApp do wersji jeden kropka jeden. W najnowszej wersji oprogramowanie sprzętowe WebApp i Zone umożliwia sterowanie urządzeniami Blue Sound Professional przez A P I za pośrednictwem Blue O S z poziomu sterowników strefowych Optimal Audio. To proste i wydajne rozwiązanie obsługuje odtwarzanie z niemal dwudziestu platform streamingowych i internetowych stacji radiowych, w tym serwisów przeznaczonych specjalnie do użytku komercyjnego. WebApp stanowi podstawę ekosystemu sterowników, wzmacniaczy i głośników, umożliwiając integratorowi skonfigurowanie całego systemu dla wielu stref w obiekcie, a użytkownikowi końcowemu udostępnia intuicyjny i prosty interfejs do sterowania systemem dźwiękowym. Na koniec o rynku kreatywnym, jakim niewątpliwie jest branża foto-wideo. Gościliśmy na piątej już edycji ekspozycji imprezy dla twórców foto-wideo organizowanej po raz piąty przez firmę Fotoplus w Krakowie. Wśród wielu wystawców była też firma SharpNEC.
Dzień dobry, ja nazywam się Patryk Pakosz, jestem product specialist marki SharpNEC i pokażę Wam, co prezentujemy na ekspozycji dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jako że jest to event branży foto, skupiamy się na serii Color Tuned, czyli monitorach, które są lokalnie kalibrowane przez naszego specjalistę, posiadają rozszerzoną do pięciu lat gwarancję, licencję na oprogramowanie SpectraView dwa, a także specjalne oznakowanie oraz certyfikaty potwierdzające kalibrację wraz z jej wynikami. Nowością są wielkoformatowe monitory z tej serii, czyli seria P, oferująca pełną sprzętową kalibrację. Dla ukazania jego możliwości na lewej stronie monitora N E C P pięć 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 wyświetlamy wzornik. Prawa część to przyczepiony do monitora referencyjny wydruk. Jak widać, obrazy są praktycznie identyczne. Oprócz tego dużym zainteresowaniem cieszy się nasz topowy desktop, czyli dwudziestosiedmiocalowy monitor o rozdzielczości Ultra H D, czyli E A dwa siedem jeden U. Pokazujemy też inne desktopy wyposażone w U S B C, gigabitową kartę sieciową oraz DisplayPort Out, dzięki któremu przy podłączeniu do monitora zaledwie jednym przewodem U S B C możemy uzyskać kilka niezależnych rozszerzonych pulpitów, a dodatkowo nasz komputer się ciągle ładuje.
A o samej imprezie opowiedział nam jej organizator.
Przede wszystkim chcemy podziękować wszystkim e, uczestnikom naszego wydarzenia. Przez dwa dni zgromadziliśmy ponad pięć tysięcy osób, e, które mogły skorzystać z kilkudziesięciu wykładów zarówno o tematyce fotograficznej, jak i filmowej.
Mogli zapoznać się z masą sprzętu, od fotografii, poprzez film, poprzez audio, dźwięk, wszystko, cokolwiek ludzi interesuje. Także my jesteśmy mega zadowoleni z tego wydarzenia, cieszymy się, że rośnie i mamy nadzieję, że w przyszłym roku będzie jeszcze większym wydarzeniem, bo w naszym odczuciu jest największą imprezą tego typu w Polsce.
To tyle w tym odcinku A V I T News. Zaglądajcie na naszą stronę internetową a v i t info kropka p l oraz zapisujcie się do subskrybowania naszego kanału na YouTubie. Udanego tygodnia, cześć!